Cześć, witam w kolejnym materiale. Witam po dłuższej przerwie. A dzisiaj chciałbym Wam pokazać wariant na Benoniego dla białych, czyli zaczynamy od D cztery. I co ciekawe, i tu od razu mówię, są dwie opcje i chcę Wam dwie opcje pokazać. Pierwsza to szalona opcja na ostro, która mi się bardzo podoba, a druga to taka spokojniejsza, bardziej klasyczna, w której pewnie obiektywnie dostaniecie więcej przewagi. No ale to już kwestia gustu, co wolicie. D cztery skoczek F sześć, C cztery, C pięć, D pięć, E sześć. No i to jest główna pozycja z obrony Benoni. No i wyobraźcie sobie, że w tej pozycji białe może zagrać posunięcie G cztery, które praktycznie nikt nie zna, tak sobie myślę, że <laughs> jest niezbyt oczywiste. Idea jest taka, że chcemy odrzucić skoczka z F sześć i jak tylko zbije nam na G cztery, to możemy dzięki temu zająć centrum stępem. Pomimo tego, że to jest najlepszy wariant dla czarnego, wcale nie jest taki prosty do zagrania. No i po hetman H cztery gramy hetman E dwa, żeby nie dostać na F dwa. Najlepsze jest tutaj zagranie skoczek E pięć, co już trochę wątpię, że czarny zagra. Domyślam się, że inne linie są bardziej prawdopodobne, czy to E D, po którym gramy skoczek F trzy, czy D sześć, po którym i tak zagramy skoczek F trzy. To są bardziej prawdopodobne idee moim zdaniem. Ale po skoczek E pięć gramy skoczek D dwa. No i po D sześć gramy skoczek F trzy. Ciekawe jest to, że tutaj biały wymyśla plan wieża G jeden i po ruchu H sześć, żeby nie było wieża G pięć, bo ta groźba jest dość poważna, bądź wieża G siedem, jeżeli goniec się ruszy na E siedem, e, gramy posunięcie B cztery. I rozpoczynają się cuda. Naprawdę ogromne, ogromne cuda. E, C B, A trzy w stylu gambitu wołżańskiego. Tutaj czarny ma bardzo dużo opcji, więc raczej należy się liczyć z tym, że jest to po prostu pozycja na grę. Obiektywnie czarny ma małą przeważkę. Tam komputer pokazuje minus zero przecinek trzy, minus zero przecinek cztery. Po ruchu B trzy my gramy C pięć, po raz kolejny szaleństwo, E D jedyne, goniec B dwa. No i wyobraźcie sobie dostać taką pozycję, policzcie materiał, wychodzi wam, że macie trzy pionki mniej. I przy tych trzech pionkach mniej czarny ma praktycznie, nie powiem jedyny ruch, bo to może jest dużo powiedziane, ale jedna linia, która daje mu szansę na przewagę, która i tak nie jest oczywista, i to jest ruch D cztery. I w tej pozycji polecam, generalnie komputer największej głębi preferuje hetman B pięć szach, ale ja polecam przejście do tej końcówki, ponieważ uważam, że ta sytuacja z groźbą na C siedem, wymuszenie ruchu skoczeka A sześć i długa roszada, no ta pozycja jest bardzo trudna do gry dla czarnych, moim zdaniem wręcz niemożliwa, żeby na dłuższą metę się tu utrzymać. Goniec D siedem, król B jeden. No i wyobraźcie sobie, że w tym momencie stoimy grubo bez materiału, bo bez trzech pionków, a komputer ocenia to jako minus pół. Czyli mamy rekompensatę za dwa i pół pionka, to jest potężna rekompensata. Czarny nie ma co robić.
Generalnie musi wykonywać jedyne posunięcia, zwracać pionki i jest szansa, że może wtedy dostanie na końcu małą przewagę. Moim zdaniem małe szanse, żeby czarny sobie w tej pozycji poradził. A zwróćmy uwagę na to, że to jest dziewiętnaste posunięcie, czyli musiałby jeszcze do tego momentu dotrzeć. No, niskie szanse. E, więc idea B cztery jest bardzo ciekawa, w ogóle cały ten wariant jest intrygujący, więc to jest główna idea. Szukamy takich wariactw. Mm, no i dla zawodników grających Benoniego to ogólnie nie jest zła informacja, bo raczej to są zawodnicy, którzy lubią ostre szachy, ale różnica jest taka, że tutaj to biały naciska, atakuje i, i czarny musi być bardzo dokładny w obronie. To jednak powinno faworyzować białego z praktycznego punktu widzenia, więc H pięć zamiast ruchu hetman H cztery gramy H trzy, skoczek E pięć i goniec E trzy. I znowu wydaje mi się, że tutaj pozycja jest z rekompensatą. Oceniłbym ją jako po prostu niejasną. Ciężko powiedzieć, co to jest. Gramy dalej w szachy, nie ma co się wielce zastanawiać. Zwykły rozwój. Jak pójdzie skoczek F sześć, to jest E pięć i w ogóle problem ze skoczkiem. Musi się cofnąć na G osiem, no czyli beznadzieja dla czarnego, czyli koniec końców ta linia nie jest zbyt dobra. No to co musimy dalej zagrać? No skoczek E pięć w tej pozycji. No i są dwie linie. Tu można zagrać H cztery, które no w ogóle będzie <laughs> poza wszelkim rozważaniem ze strony czarnego moim zdaniem. I po goniec E siedem gramy nawet F cztery. I te linie też mogą mieć sens. Tu w ogóle można również zagrać D sześć. Także jak jesteście zainteresowani, to zachęcam do zajrzenia do opisu. Tu główna idea polega na tym, że daję sobie wstawić króla na C dwa. Stoi obiektywnie trochę gorzej. Ale co to znaczy trochę gorzej w takiej pozycji, gdzie mam dwa pionki mniej i komputer pokazuje minus zero przecinek dwa, minus zero przecinek trzy, a mam króla z E jeden na B jeden? No nie wiem, moim zdaniem, moim zdaniem ta pozycja jest korzystna dla białego. Jest bardzo intrygująca i myślę, że mecz o Mistrzostwo Świata i, i styl gry Gukesha pokazuje nam, że można takie pozycje grać. Wystarczy tylko je dobrze rozumieć, mieć je dobrze przeanalizowane i nie ma żadnych problemów, żeby grać takie rzeczy. Także wszelkie wariactwa tutaj dozwolone. Oprócz tego po skoczek E pięć można zagrać dokładniejszy skoczek F trzy, które daje pewnie małą przewagę, ale jednak przewagę białemu. Mamy rekompensatę za tego pionka G. Zagramy hetman G trzy, goniec F cztery, wieża G jeden, długa roszada na przykład. I wydaje mi się, że tutaj biały stoi bez mniejszych problemów. No czyli tak podsumowując, wariant skoczek G cztery to jest wariant, który obiektywnie jest najlepszy, ale z praktycznego punktu widzenia bardzo trudny do zagrania i no, nie obstawiałbym, że ktoś zaskoczony z wami zbije na G cztery. Domyślałbym się, że zagrałem jakieś inne posunięcie. No i teraz, jakie inne ruchy mogą zagrać? To na przykład H sześć. Tylko to jest złe posunięcie, z uwagi na to, że możemy zagrać normalnie rozwojowo i zagrać H trzy. I teraz okazuje się, że wykorzystujemy fakt, że zagraliśmy G cztery, podpieramy to H trzy i zagarniamy przestrzeń.
Mamy miejsce dla gońca z F cztery na polu H dwa bądź G trzy. Czyli ogólnie jest to bardzo korzystne ustawienie dla białego. Ja mówię, tu przejechałem główną linią, y, którą komputer sugeruje. B cztery jest tu niedokładne, ale chciałem wam pokazać, że tego typu rzeczy są dość korzystne dla, mm, dla białego. Raczej ta pozycja jest przyjemna. Po prostu należy rozumieć, że po ruchu A trzy my długoterminowo, po krótkiej roszadzie, po zagraniu B cztery białymi będziemy mieli małą przyjemną przeważkę, a czarny będzie stał dziwnie. Będzie się czuł dziwnie w tej pozycji, bo to nie są, to nie są warianty, które czarny raczej zna. No dobra, no czyli H sześć nie za bardzo, powiedzmy D sześć. Wtedy G pięć, to jest główna idea ruchu G cztery, pogonimy skoczka. No i gramy przez goniec G dwa i gramy goniec F trzy. Moim zdaniem ta idea jest praktycznie killerem, to znaczy obiektywnie równa, ale z praktycznego punktu widzenia po prostu nie do gry dla czarnego. Przeanalizowałem sobie tę pozycję w innej linii, to znaczy tutaj, żeby was nie okłamać, chwileczkę, tu, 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 po ruchu G sześć to wiemy, że będzie przejście właśnie. I gramy tutaj goniec F trzy i teraz chodzi o to, że w tej pozycji po wybiciu na H pięć, G H pięć, skoczek H trzy. Najlepszy ruch w pozycji to zagranie E D. I my gramy skoczek F cztery. Oddajemy pionka i w tej pozycji po skoczek C D pięć mamy szansę zagrać skoczek bije H pięć i tam grać po czarnych polach, po słabościach. Więc czarny moim zdaniem powinien zagrać goniec E sześć, skoczek H pięć, goniec D pięć. I po C D tego typu pozycja, jeżeli będziemy znali manewr A cztery, wieża A trzy, wieża H trzy, biały powinien mieć przyjemną grę z dobrymi perspektywami na wygraną. Znowu, nie wydaje mi się, żeby to było straszne. Trzeba mieć po prostu pomysł na to, jak to zrobić i nic złego się nie dzieje. Jak goniec C trzy, B C trzy, E pięć, hetman D trzy i po hetman E siedem będziemy grali to troszeczkę spokojniej. Tu chodzi o to, żeby nie było F pięć po wieża G jeden i gramy G sześć. Mówię spokojniej, dlatego że obiektywnie po najlepszej grze powinno się skończyć takim remisem. I znowu, jaka szansa, że wasz przeciwnik będzie to znał? Moim zdaniem niewielka, no ale jest to obiektywnie jedna z opcji. Czyli w skrócie ruch G sześć jest ciekawy, ale raczej mało prawdopodobny. Ja bym się spodziewał, że zagrają wam bicie na D pięć. No ale po D pięć, po bicie na D pięć gramy G pięć, wtrącenie, skoczek H pięć C D i po D sześć wreszcie wchodzimy tak naprawdę w główną ideę. Gramy skoczek H trzy, idzie to klasyczne G sześć, gramy skoczek C trzy, idzie goniec G siedem, gramy skoczek F cztery. Zwróćcie uwagę na to, że tutaj wybicie na F cztery będzie delikatnie niedokładne. Z uwagi na to, że wybiję gońcem, mam szybki rozwój, gram goniec G dwa i powinienem mieć drobną przewagę na, z naciskiem na pionka D sześć. Wydaje mi się, że jest to dość przyjemna pozycja dla białego.
Natomiast jest jeszcze goniec C trzy i hetman G pięć. Ewentualnie można zagrać od razu hetman G pięć i są te dwa podobne warianty. Spójrzmy najpierw ten. Gramy H cztery, żeby hetman sobie poszedł. Jak pójdzie, dajmy na to na pole E pięć. Wydaje mi się, że bardziej narzucające się, to dostajemy tego typu pozycję. Wieża G jeden i wieża G trzy. Nie można było bić na C trzy, czy było to niekomfortowe z uwagi na goniec D dwa i bardzo szybki rozwój. A z drugiej strony w tej pozycji po wieża G trzy po prostu bronimy pionka na C trzy i grozimy wieża E trzy, co wymusza na czarnym zagranie król D osiem. No i moim zdaniem mało kto chce grać tego typu pozycje czarnymi. Więc zostaje nam hetman G pięć. I tu jest prawdziwa idea wariantu. Gramy skoczek E cztery, idzie hetman E pięć i gramy skoczek H pięć. Jeżeli zbiję hetmanem na H pięć, to jest problem z pionkiem na D sześć, więc raczej tego nie zrobię. Biję G H, gramy wieża G jeden. No i znowu, jaki ruch najbardziej się narzuca? No wydaje mi się, że najbardziej się narzuca posunięcie króla F osiem, żeby bronić na G siedem, bo po goniec G cztery e, biały będzie mógł zagrać posunięcie nawet skoczek D dwa, żeby cofnąć skoczka, a później pogonić gońca z G cztery i nacisnąć na G siedem. Niezbyt korzystne. Skoczek z D dwa może wylądować albo na F trzy, albo na C cztery. I tu w ogóle skomplikowane warianty, może warto byłoby to pokazać. Goniec G cztery, skoczek powiedzmy D dwa najpierw. Idzie roszada, gramy H trzy, wyrzucamy tego gońca. Goniec schodzi, to gramy skoczek C cztery. A jeżeli nie pójdzie roszady, na przykład w tej pozycji, hmm, tu już ciężko zasugerować jakiś skoczek D siedem niedokładne, e, to mogę zagrać H trzy i zobaczcie, że teraz ten goniec będzie podwisał. Jak cofnę gońca na F pięć, to będzie można zagrać skoczek C cztery i figury są mocno przeciążone. E, no czyli trzeba się liczyć z tym, że po hetman F sześć pójdzie wieża G siedem, hetman G siedem to skoczek D sześć i później bije na F pięć. Także to są te taktyki, które mogą się pojawić w tej pozycji. E, no czyli król F osiem wydaje się być rozsądne, ale dostajemy wieża G siedem. I teraz można powiedzieć puenta wariantu. Nie można bić hetmanem bez goniec F cztery i tu biały ma wygraną. A jeżeli pójdzie król G siedem, to gramy skoczek G trzy, można powiedzieć wykrzyknik, H cztery, goniec F cztery, grozi teraz skoczek H pięć szach z widełkami, więc hetman E siedem, skoczek H pięć szach, król G sześć, hetman D trzy, król H pięć. I wyobraźcie sobie, że tę pozycję komputer ocenia jako trochę lepszą czarnych, ale trzeba być bardzo dokładnym. C cztery trzeba wymyślić, F pięć trzeba wymyślić, król G sześć trzeba wymyślić i H pięć trzeba wymyślić. Koniec końców po wieża G jeden, król F siedem i hetman C trzy, grozi na G siedem motyw, hetman F sześć, E pięć, dostajemy tego typu pozycję i po hetman H sześć, król C dwa, znowu wszystko jest jedyne, wieża G osiem, koniec F cztery, teraz nie ma szacha na G jeden, bo wisi na H sześć, hetman H osiem, goniec E pięć, najpewniej dostaniemy coś w, w okolicach równej, czyli hetman H sześć i powrót, a jak hetman H siedem, to gram wieża E jeden. Partia toczy się dalej.
Ciężko powiedzieć, co to jest. No, komputer zaczyna wypluwać same zera, nie mnie oceniać, o co chodzi w tej pozycji. Chcę wam tylko pokazać, że naprawdę, naprawdę tutaj biały ma ciekawy atak. Pozycje powstające po wariancie G cztery są nietypowe. Jeżeli je lepiej przeanalizujecie niż przeciwnik, a myślę, że jest na to spora szansa, bo wasi przeciwnicy tego nie będą znali, macie spore szanse na zdobycie punktu. Więc to jest ta opcja agresywna. Tak jak mówiłem, notatki w opisie w razie czego. No ale jest jeszcze opcja spokojniejsza i taka bardziej klasyczna. I tutaj moja sugestia jest taka, że możemy zagrać taką linię, zagrać skoczek F trzy, czyli czekać na to, co zrobi czarny. Jeżeli pójdzie B pięć, to my już znamy te warianty. Zachęcam do filmu z Blumenfelda i z Wołgi. A oprócz tego po E D, C D, D sześć wchodzimy E cztery. Pułapka polega na tym, że po konie cztery z hetman A cztery szach zdobywamy skoczka, więc bić nie można. I po G sześć gramy skoczek F D dwa. Teraz jaka jest różnica? No niewielka realnie, i tak bym zagrał skoczek C trzy E cztery, ale przyszpanować trzeba ruchem E cztery, że potrafimy. Gramy goniec E dwa. No i najbardziej typowe rozwiązania w tej pozycji. Po goniec E dwa ja bym domyślał się, że większość zawodników grających Benoniego zagra skoczek A sześć, bo to typowa idea. Krótka, skoczek C siedem, A cztery, powiedzmy jakiś A sześć. Po A sześć gramy skoczek C cztery i zobaczcie, że to normalne ustawienie prowadzi nas do tego typu pozycji, gdzie zbijemy na B pięć, bicie na E cztery i goniec F cztery. I ta końcóweczka, która zaraz powstanie, zrozumiecie, co mam na myśli, to może być trzykrotne, a może go nie być. Ta końcóweczka, do której się doprowadzimy, jest w pewnym sensie forsowna, to znaczy, jeżeli biały chce naciskać, to dostaje takie coś i moim zdaniem tutaj biały ma przewagę. Czyli jeżeli czarny zagra takie najbardziej naturalne posunięcia, to macie prostą linię do dwudziestego piątego ruchu, jakkolwiek to brzmi, i jest dobrze, a jeżeli pójdzie B sześć, to gramy wieża E jeden. Co warto byłoby powiedzieć o Benonim? Otóż czarny ma więcej pionków na skrzydle hetmańskim, biały w centrum, więc biały chce grać w centrum, a czarny na skrzydle hetmańskim. My chcemy zabrać tę opcję, no i do tego się to sprowadza. Także zagranie goniec B pięć jest po to, żeby pionki na skrzydle hetmańskim nie ruszyły i gramy skoczek F trzy wracając. Bardzo dziwne przestawianie się, dlatego ja ogólnie nie polecałbym grania Benoniego białymi, znaczy uważam, że z praktycznego punktu widzenia bardzo dużo trzeba umieć, bardzo dużo trzeba rozumieć. Są forsowne warianty, które trzeba znać i trzeba być zawsze, zawsze uważnym. Więc raczej polecałbym to G cztery, no ale to mówię, to już kwestia gustu. A najbardziej naturalne pozycje, jakie mogą powstać, to między innymi taka. Zobaczcie, gramy król H jeden po to, żeby zejść z przekątnej. Wrzucamy skoczka na C cztery, gońca na G pięć, no zwykłe, normalne ustawienie. Ale pomimo tego, że komputer to pokazuje przewagę białych, wydaje mi się, że nie jest to takie oczywiste do gry. I ogólnie Benoni cechuje się tym, że margines błędu jest bardzo niewielki. Zagracie jeden niedokładny ruch, może się okazać, że już nie stoicie lepiej. Na przykład wymyślenie tutaj posunięcia A pięć moim zdaniem jest bardzo nieintuicyjne, a komputerowo najlepsze. Um, mówię nieintuicyjne, dlatego że ten pionek na A pięć często może być słaby w końcówkach, a jednak komputer ocenia to jako najlepsze posunięcie.
Podsumowując, polecałbym ruch G cztery, mniej polecałbym ten wariant, ale oczywiście podrzucę po to, żeby nie było takiej sytuacji, że komuś się nie spodoba jeden wariant na Benoniego, żeby nie miał drugiej opcji. Także to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie. Cześć, cześć.